Spotkaliśmy się dzisiaj w Warszawie, w tym studio kulinarnym, po to, żeby zaprezentować walory amerykańskiej wołowiny naszym wspaniałym szefom kuchni z najlepszych warszawskich i nie tylko restauracji. Przyczyna, dla której się spotkaliśmy, to kwestia przekonania naszych szefów kuchni, że wołowina jest mięsem bardzo atrakcyjnym dla restauracji. Ma fantastyczne walory smakowe, kulinarne i wymaga pewnych umiejętności. Nie jest mięsem, którego obróbka jest najłatwiejsza. Dlatego też zaprosiliśmy do tego szkolenia znakomitego szefa kuchni, który jest ambasadorem amerykańskiej wołowiny, reprezentuje USMEF, który przyleciał do nas specjalnie z Tajlandii, gdzie w Bangkoku otwiera kolejne restauracje, które serwują oczywiście amerykańską wołowinę. Szef kuchni ma wielkie doświadczenie i przekazał swoją wiedzę naszym kolegom, szefom kuchni polskim.
So here we are on the 3rd of June doing an event in Warsaw, a really, really amazing event with Tender Meats and the USMEF, just talking about how consistent American beef is, how sustainable American beef is, and how really a great integration within the Polish market it is, and giving chefs and suppliers a great understanding, a further understanding of what it takes to raise animals, what it takes to slaughter animals, what it takes to bring an animal to a plate in Poland. It's an amazing, amazing 2.5 year long expedition that it takes to get here. And what we want to try and do is just make sure that there's more American beef on Polish plates. And people, when they choose to make that high quality beef choice, they choose American beef every time.
Mamy dość spore doświadczenie jako firma w promowaniu wołowiny amerykańskiej, ponieważ robimy to już od początku XXI wieku. Już w 2000 roku byliśmy światowym liderem jako dystrybutor w ramach takiego projektu American Beef Club. Ta wołowina wchodziła na rynek przebojem, aczkolwiek po naszej akcesji do Unii Europejskiej przez chwilę musieliśmy o wołowinie amerykańskiej na polskim rynku zapomnieć. W tej chwili wróciliśmy do amerykańskiej wołowiny i do jej promocji, ponieważ Amerykanie przystosowali swój przemysł mięsny w taki sposób, że ta wołowina wprowadzana na rynek unijny w ramach takiego projektu, programu Hormone Free. Także ta wołowina jest troszeczkę inaczej produkowana na rynek europejski niż na rynek amerykański, taki typowy, i dzięki temu konsumenci w Europie, w tym również u nas w kraju, w Polsce, mają wybór, mogą spróbować znakomitej wołowiny polskiej, bo nie twierdzimy, że wołowina amerykańska jest lepsza od polskiej lub od każdej innej. Jest po prostu bardzo dobra. Zostawiamy kwestię decydowania, co dla konsumenta jest najfajniejsze, jemu samemu.
We do this event together with the company called Tender Meats. They are distributing US beef in Poland. We are very pleased with this cooperation. We are here today to demonstrate to the Polish consumers and the Polish professionals the versatility of the cuts that we have on offer and the high quality of the product and the consistency of the product. And we hope that through this event, more US beef will show up in Polish restaurants and the Polish consumers would actually have an opportunity to try the product and make decisions for themselves and evaluate the very high quality of it.
How big is that production?
Well, translation, Polish is very compact language, I have to say.
Bardzo fajny dzień nastąpił dzisiaj po raz kolejny już w Polsce. Mieliśmy możliwość spotkania się z amerykańskim, konkretnie kanadyjskim szefem kuchni, który wprowadził nas w tajniki, podał kilka fajnych tipów, jak przygotować mięso amerykańskie, a co bardzo ważne, co robić z rzeczami, które przysparzają bardzo wielu szefom kuchni problemów, to znaczy okrawkami i takimi rzeczami, które są jakby nieprzydatne tak na pierwszy rzut oka. Bo dzisiaj dokładna wiedza na ten temat była przekazana i to moim zdaniem bardzo będzie miało fajne przełożenie na pracę szefów kuchni w restauracjach, bo dzięki takim właśnie doświadczeniom jak dzisiaj będą mogli lepiej wykorzystać surowiec, mniej strat, więcej jak gdyby na koniec pieniążków z każdego sprzedanego steka. Ja w klubie miłośników wołowiny amerykańskiej jestem już od 20 lat, jestem bardzo szczęśliwy, że ten klub się cały czas rozwija, powiększa i że przede wszystkim szefowie kuchni, którzy w tym klubie są, Coraz więcej wiedzą o mięsie amerykańskim, coraz lepiej są w stanie go przygotować i coraz bardziej doceniają i przekazują naszym klientom wartość tego właśnie amerykańskiego mięsa, że jest to legendarna jakość i no, wspaniałe doświadczenie kulinarne przede wszystkim. Także cieszę się, że mogłem dzisiaj uczestniczyć i że ten klub się rozwija, idzie to wszystko w dobrym kierunku.
Konsument uczy się też, co to znaczy jakość wołowiny, bo do tej pory konsument unikał wołowiny, bo była droga i nie zawsze wiadomo było, co można z niej zrobić, czy uda się uzyskać właśnie zamierzony efekt i mieć satysfakcję. W tej chwili, podążając za standardami wysokiej, wysokiej jakości wołowiny, nasi producenci, rolnicy produkują wołowinę coraz lepszą i uzyskują za to coraz wyższą cenę, ponieważ zaczynają rozumieć, z czego ta cena się tak naprawdę bierze. A bierze się właśnie z jakości. Mam nadzieję, że kolejne tego typu szkolenia bądź promocje w restauracjach będą coraz bardziej otwierały restauracje na mięso naprawdę spełniające wysokie standardy i będą dawały satysfakcję konsumentom.